Siema, siema, by Szejker was wita. Ala piwnica. Pranko zrobione. Nie wiem, czy to możecie widzieć. Z odcinków to będzie wyglądało to tak. Marysia znana na całych Pustkach Cisowskich Gdynia. Plus pokazałbym graj na gitarze, ale dane osoby nie wyraziły zgody. I szanujemy je za to. Ojejku. Dzisiaj, jak to mówią, jak możecie sobie spojrzeć. Glasen. Co mam wam dalej powiedzieć? Żyje się jak się żyje. Jako tako, po japońsku. Ostatnio nie było mnie na YouTubie i innych takich, bo pracę. Pracę podjęłem zieleni. Powrotem. No nic, co wam, da, wam dalej opowiadać. Mamy godzinę, żeby nie skłamać. Pierwsze czterdzieści dziewięć. A my tu zipiemy. Czekam na budzik piąta trzydzieści, jadę dalej. Dobra, trzymajcie się ciepełko. Obejrzyjcie sobie Marysia w roli głównej Stokrotka. Gdynia, Pustki Cisowskie. Tytuł będzie Marysia, Gwiazda Pustek Cisowskich. Nara. O, zobaczycie, co tam się dzieje. Nara.